Sylwia Rzeczewska. Rozpoczynamy blok ogłoszeń. Startujemy tradycyjnie od informacji na temat dyżuru radnych Rady Miasta Wąbrzeźno. Bogumiła Jabłońska czekać będzie na Państwa dwunastego maja w ratuszu w godzinach od piętnastej do szesnastej. Zobaczmy teraz, co jeszcze czeka nas w kolejnych tygodniach. Na początek wydarzenia z Wąbrzeskiego Domu Kultury. Tutaj już jutro siódmego maja gościć będziemy Jolantę Szwalbe. Na spotkanie pod tytułem Jak odnaleźć źródło radości życia zapraszamy na godzinę szesnastą. Z kolei dwudziestego pierwszego maja zapraszamy mieszkańców na plac Jana Pawła drugiego. Tam po raz kolejny zaopatrzyć będziemy mogli się w antyki podczas jarmarku staroci. Po raz drugi w Wąbrzeskim Domu Kultury zagości objazdowe Kino Orange i ponownie przywiezie ze sobą najnowsze kinowe hity. Sekrety Morza, Karski i Władcy Ludzkości, Czapi, Ciało oraz Szybcy i Wściekli siedem to tytuły filmów przygotowanych dla Państwa na piątek dwudziestego dziewiątego maja. Przypominamy, że już tylko do piętnastego maja można zgłaszać rekomendacje do statuetek burmistrza. W Wydziale Rozwoju Miasta zgłosić możemy zasłużonego mieszkańca, firmę czy organizację. Urząd Miasta informuje także o trzech konkursach. O pierwszym już wspominaliśmy na naszej antenie. To konkurs pod nazwą Moja wspaniała rodzinka, do którego zgłoszenia będą przyjmowane jeszcze do dwudziestego dziewiątego maja. Kolejny konkurs ruszył pierwszego maja i potrwa do końca października. Widzisz? Reaguj. Takie hasło musi przyświecać osobie, która przyczyni się do zapobieżenia czynom niedozwolonym, pomoże w wykryciu sprawców lub dzięki której uda się zapobiec albo zminimalizować straty na skutek takich czynów. Osoby, które chcą wziąć udział w konkursie, powinny opisać swoją rolę w zdarzeniu na formularzu zgłoszeniowym i dostarczyć go do Urzędu Miasta, a samo zdarzenie musi być zarejestrowane przez policję lub Straż Miejską. Szczegółowe informacje na temat konkursu, a także formularz zgłoszeniowy i regulamin znajdą Państwo na stronie wabrzezno kropka com. Ostatni konkurs, do którego uczestnictwa zachęcamy, to Najpiękniejszy ogródek Wąbrzeźna. Ten trwa od czwartego maja do dwudziestego października, ale zgłoszenia udziału w konkursie składać możemy tylko do dwudziestego dziewiątego maja. Druki zgłoszeń znajdują się w Wydziale Rozwoju Miasta oraz na stronie internetowej Urzędu Miasta. Ze wszystkich majowych wydarzeń najważniejsze niewątpliwie będą wybory na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Głos na jednego z jedenastu kandydatów oddamy dziesiątego maja w godzinach od siódmej do dwudziestej pierwszej. Granice obwodów i siedziby obwodowych komisji wyborczych już teraz pokażemy na naszej antenie.